Siemanko, z tej strony nasz ulubiony youtuber Figon. Dzisiaj wkraczamy do placówki USCM, czyli inaczej po prostu więzienia w Starboundzie. Od razu mówię, że dzisiejszy odcinek może być troszeczkę krótszy, ale proszę się nie przejmować, to się jakoś kiedyś wyklepie. Na razie skupmy się na tym, żeby przetrwać w tym więzieniu. No, ale widzę, że nie ma problemu. Pewnie przez to, że pada deszcz i są takie lagi. Plus do tego jeszcze nagrywanie dochodzi do tego wszystkiego, więc nie proszę się nie zdziwić, że może dzisiaj lagować tą grę, bo no... Pogoda jest w tej grze jaka jest, aha. Więc... Yeah. Tu coś mamy? Mamy te lampy, ja te lampy chętnie sobie przygarnę. To muszę, gdy ja widzę pociski, jak tu lecą. <laughs> To był człowiek. Był. Dlaczego ja w ogóle terroryzuję więźniów, którzy i tak już są w więzieniu? Takie... Awińce. I'm feeling kinda bad with this. But actually that's what they deserve. You know. Nie, dzięki, wolę iść tu. Mhm.
Dawaj mi tą skrzyneczkę. Gdzie jest ochrona w ogóle? Jakiś strażnicy, coś? Czy oni już wszyscy kurna sprzątnęli? Okej. Tak, outsider. A ty nie żyjesz. <clears throat> A ten deszcz w tej grze zaczyna już mnie irytować, bo już go jest za dużo. Mech. You better run.
Dobra. To sobie wezmę. Ma 32 pojemności, no. Czy ja wiem, że nie, czy nie ma ucieczki, stąd jest ucieczka. Ja sobie zaraz stąd ucieknę. Prison escape, kurna. Ach. Serio, to jest całe więzienie. Spodziewałem się czegoś lepszego. To jest serio wszystko z tego więzienia, tak? Fajnie, spoko. Dobra, idziemy stąd. O, to więzienie zajęło nam prawie 10 minut. <clears throat> Mogę powiedzieć świetnie, I guess. I guess. Czemu nie mam węgla, nie wziąłem? A nie, bo ja mam tutaj wszystko. Dobra. Nadal węgla nie ma. Wiecie co, pójdziemy mechem na tą planetę w takim razie. Dobra, wiecie co? Nie.
Odradzałbym, ale no. Jak zaszarżował. No i to było dziwne. Dobra. <clears throat> Im więcej tego węgla, tym większe szanse, że ulepszymy wreszcie te kowadło. Przy okazji hajs, przecież zobaczymy sobie, co jest pod ziemią tej planety, nie? Może coś ciekawego. Może dawno challenge'u nie napotkałem żadnego. Ciekawe, czy są jeszcze gdzieś. No one muszą być bardzo rzadkie w takim razie. That was kind of close. Uch. Dobra. O, okej. I'm not minding this. Jak jest jedno, to będzie gdzieś więcej.
But where? Tego nie wiem, ale się dowiemy. Ten dźwięk. Więc to są te głazy malutkie. O, tego się nie spodziewałem. O, tego węgla chętnie przygarnę. Przecież no... Więcej tym lepiej. Może większość tych głupich misji będę miał z głowy już. Dobra, ile mam tego węgla, żeby nie było? 67. Czy starczy na 20 tych silikonowych? Nie wiem, zaraz się przekonam, jak wyjdę. Najwyżej się wróci, o. Okej. Okej. Super gra. Tylko jedna rzecz mnie może tam uratować. Dobrze, że wiem, że tam muszę iść. It's a mech. No to lecimy tym mechem, nie? No. No. <clears throat> Tutaj się nie zmieszczę. Trzeba poprawić. Troszeczkę w górę. Idziemy dalej. O! O! Oho, dobra, pójdziemy tutaj w dół, nie chcę się tam przyciskać po prostu przez tamto. A tu będzie szybciej.
Dobra, przepuśćcie mnie, ja muszę tam iść. No tylko mech mnie ochroni przed upadkiem. Więc pierwszy raz się ten mech na coś przyda. Dobra. Jak się... Ty chora pizd. No mechem się już nie wydostanę. Dobra. Dobra, mamy to. Teraz muszę się dostać do góry bardziej. Dobra, pójdę tutaj. Zrobimy tak. Aha, no ale za nisko. Spoko. Pójdziemy wyżej. Tutaj. I wychodzimy. Da się? Da się. Dobra. Najpierw muszę powyciągać to, co jest potrzebne, czyli zrobię take all. Ile potrzebuję, czego potrzebuję? Silikonowych 9 tylko. A mogę ich skraftować 19. Jest pięknie dzisiaj. Jest zarąbiście. O, to jest ostatnia stacja, jaką mogłem skraftować. 30, 45, 75, 160, 40. A moja zbroja to jest 160 i 40, więc mam i tak maksymalną zbroję. Na aktualnym stadium.
23 i 9, mój miecz 24, 3. Ajajaj. Więc miecz odpada. A my będziemy potrzebować skraftować. Mamy ten. Dobra, mieliśmy ten, skraftowaliśmy ten. Teraz potrzebujemy rozgrzewający ten plecak, więc żeby zrobić rozgrzewający plecak, potrzebna będzie bateria. Żeby zrobić baterię, potrzebuję zrobić koper, kable z miedzi. Robimy baterię. I teraz robimy podgrzewający plecak. I teraz z tego plecaku podgrzewającego będziemy mogli zrobić plecak, który będzie nas ochładzać, będzie i tak działać na wszystkich planetach. Będzie najlepszym plecakiem. Tylko problem z tym plecakiem jest teraz taki, żeby go zrobić, potrzebujemy 3 nowe surowce, których nie mam jeszcze. Ale będziemy mogli je zdobyć w prosty sposób. Jak później wam powiem. Natomiast ulepszymy sobie stację, bo tego nie zrobiłem, nie wiem czemu. I od razu z tej gwiazdy, czyli Gentle Star, no chciałem wykonać misję, ale już skoro takie są rzeczy dobre, no to czekajcie, co my mamy za plecak? Mamy plecak, który... Gdzie jest ten plecak? Mamy plecak, który nas rozgrzewa. Dobra. To idziemy na gwiazdy typu Frozen, ponieważ tam znajdziemy te 3 surowce, które są nam bardzo potrzebne, ale poziom trudności z tym samym wzrasta. Anyway. <clears throat> Nowa stacja, nowe rzeczy. Tutaj na przykład alchemictwo, które się, no nie wiem, czy przyda, kitchen counter. Na chwilę obecną niestety nie. To nie wiem, średnio, piec też się średnio przyda. Mógłbym to ulepszyć, jeszcze bardziej. Zastanówmy się, wiecie co? Nie ma nad czym się zastanawiać. Dobra, 5 tych chyba było potrzebnych. No to kabli zrobimy <clears throat> 10. Ponieważ muszę zrobić jeszcze baterię jedną. I... A, brakuje jednego kabla. Miedzianego. Dobra, bez problemu. Powinno być na kolejnym maksymalnym levelu. Akcelerator addon. Czekaj, co to jest? Jak to się nazywa? Replikator. Okej. <clears throat> Ej, ale to mogę dodać przecież do replikatora. Ile to kosztuje wszystko? A, tu potrzebuję tego. Do niebieskiego potrzebuję, a dobra. No to tego sobie nie zrobimy. Wiring station jest niepotrzebne. Mamy pixel printera. Też nie bardzo. Ej, to też nie... Chociaż pixel... A dobra. 5 butelek sobie zróbmy. Mogę butelki craftować? Nie mogę butelek craftować, bo nie mam szkła. Ile mam? Ile jedna butelka? Dwa, no to to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To 10 szkła będzie. <clears throat> I 5 buteleczek. Kraftujemy stację do tego czegoś. Zaraz zobaczymy, co będzie potrzebne. Nie. Tak. To też można ulepszać. Poison. Po co mi trucizna? A, chroni przed trucizną. Mogę tworzyć podstawowe rzeczy do leczenia. O, strzykawki, co robią? Powerful Regeneration. Ej, przecież ja mogę chyba... Gdzie to jest? Aha. Okej. Ile mogę? 4. To zróbmy sobie dwie strzykawki, żeby zrobić. I super, mamy regenerację instant. Jej. To są te strzykawki. Strzykawki dam na koniec. Poza tym moja postać musi coś zjeść i teraz sobie zdałem sprawę, że potrzebuję jednak tej stacji do tworzenia żarcia. Ajajajajaj. Dużo tych craftingów. Dobra, w każdym razie dolecieliśmy postacią do tej gwiazdy zamrożonej. Sprawdźmy może. No dobra, ta jest najbliżej, albo... Okej. Typ planet Dangerous. Super. Najbardziej niebezpieczne planety. Świetnie się zapowiada.
Jest extreme. Okej. Chyba nie może być aż tak źle, jeżeli poziom trudności jest na extreme, nie no, ale ja mam przynajmniej wszystkie trzy surowce, które są potrzebne. Mech się nie przyda, bo nadal nie mam ulepszonego. A musiałbym wykonywać misję mechem, żeby coś z nim zrobić. Aha, świetnie, że to jest planeta, która jest podobna do oceanicznej. Co nie? Co nie? No to fajnie, tutaj nic nie zrobimy. Bo jak wejdę do wody, to zacznę zamrażać się od razu, więc nie, nie, nie. Tego typu planet omijamy. Nie ma opcji. Tam jest jakaś fajna na końcu tutaj. Co to jest? Midnight planeta, z tego co pamiętam. Na Midnight polecimy sobie już w następnym odcinku, bo jest dość, no, jakby to powiedzieć, jedną z niebezpiecznych typów planet. Bardzo. Pamiętam już dobrze. Więc tą sobie musimy darować. O, i tutaj też jest Midnight. Dobra, ale czy właśnie... No i nie mają tego, co potrzebuję. Czekaj, a czy Midnight miała tą... No Midnight ma, ale wszystkie pozostałe już niestety nie mają, czyli no mogę to kliknąć. Dobra, wiecie co? Lecimy na Midnight. Ale i tak, to będzie już w następnym odcinku, więc ja się z wami teraz żegnam w locie. Siema, trzymajcie się. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Siema.